Kto zostanie posłem po Kamińskim? Najnowsza deklaracja Hołowni. Państwowa Komisja Wyborcza nie przesłała żadnej korespondencji ze wskazaniem kolejnej osoby do objęcia mandatu po Mariuszu Kamińskim, poinformował Szymon Hołownia. Były minister spraw wewnętrznych został prawomocnie skazany, a marszałek Sejmu zdecydował o wygaszeniu jego mandatu. Mariusz Kamiński odbywa wyrok dwóch lat pozbawienia wolności po prawomocnym wyroku skazującym za przekroczenie uprawnień w tak zwanej aferze gruntowej. W związku z tym marszałek Sejmu podjął decyzję o wygaszeniu jego mandatu poselskiego. Odwołanie Kamińskiego od tej decyzji odrzuciła Izba Pracy Sądu Najwyższego. We wtorek podczas konferencji prasowej Szymon Hołownia powiedział, co dalej z mandatem nieobsadzonym po byłym szefie C B A. Państwowa Komisja Wyborcza nie przesłała żadnej korespondencji ze wskazaniem kolejnej osoby do objęcia mandatu po Mariuszu Kamińskim, mówił marszałek Sejmu. Kto posłem po Kamińskim? Hołownia komentuje. Doprecyzował, że nie widzi problemu w tym, że klub PiS nie będzie miał posła po wygaśnięciu mandatu Kamińskiego. Hołownia wyjaśnił procedurę, otrzymuje z P K W informację o kolejnej osobie, która może zostać posłem, marszałek Izby kieruje oficjalne zapytanie do kandydata na parlamentarzystę, czeka na odpowiedź, a w przypadku jej braku powtarza procedurę. Pierwsza w kolejce do obsadzenia mandatu po byłym szefie M S W I A jest Monika Pawłowska. Posłowie PiS zapowiadają, że nie dopuszczą do zaprzysiężenia nowych posłów w miejsce skazanych Wąsika i Kamińskiego. Ich zdaniem skazani byli szefowie C B A nadal są parlamentarzystami.